Rozpoczniemy godzinki o niepokalanym poczęciu Najświętszej Marii Panny w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i minie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska Królowa.
Witaj, Panno nad Panny, gwiazdo porankowa.
Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości.
Pani na pomoc świata, spiesz się, zbaw nas złości.
Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu,
Za matkę obrał słowo jednorodzonemu,
przez które ziemi okrąg i nieba ogniste,
i powietrze i wody stworzył przeźroczyste.
Ciebie oblubienicę przyozdobił sobie,
Bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie. Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze,
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Ty, Panno, porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje, Bóg na wieki wieków.
Amen.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy.
A wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu
i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu.
Jak była na początku i zawsze i minie.
Jedyny na wiek wieków słynie.
Zawitaj, Panno mądra, Tobie poświęcony,
Siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony.
Od wszelakiej zarazy świata ochroniona.
Pierwej święta w żywocie, matki niż zrodzona.
Tyś matką wszech żyjących, Tyś jest świętych drzwiami.
Nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami.
Ogromna czarto jesteś, w szyku oboz silny.
Bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny. Sam ją stworzył w Duchu Świętym
i wyniósł ją nad wszystkie dzieła rąk swoich.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy.
A wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu
i równemu i bóstwie Duchowi Świętemu.
Jak była na początku i zawsze, i ninie.
Niech Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona.
Tęczo wszechmocną ręką, z pięknych barw złożona.
Tyś krzak Mojżeszów boskim, ogniem gorejąca.
Tyś różdżka Aaronowa, śliczny kwiat rodząca.
Bramo rajska zamkniona, rudo Gedeona.
Tyś niezwyciężonego, plastr miodu Samsona.
Przystało, aby cię syn tak zacny od winy
pierworodnej zachował i zmazy Ewinej,
który ciebie za matkę obierając sobie,
chciałby przy warach grzechu, nie postała w tobie. Ja mieszkam na wysokościach
i tron mój w słupie obłoku.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze,
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy,
a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu
i równemu i bóstwie Duchowi Świętemu.
Jak była na początku i zawsze, i ninie.
Niech Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, świątynio Boga, w Trójcy jedynego.
Tyś raj aniołów pałac, wstydu Pańskiego.
Pociecho utrapionych, ogrodzie wdzięczności.
O palmo cierpliwości, Ocet rzeczywistości.
Ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona.
Święta i pierworodną, zmazą niedotkniona.
Miasto pańskie i brama na wschód wystawiona.
Wszelką łaską jedyna, Panno wypełniona. Jak lilia między cierniem,
Tak przyjaciółka moja między córkami Adamowymi.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy,
A wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół moc.
Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu
i równemu i bóstwie Duchowi Świętemu.
Jak była na początku i zawsze i ninie.
Niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, miasto ucieczki, wieżo utwierdzona.
Dawidowa basztami i bronią wzmocniona.
Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała.
Przez cię władza piekielnych mocarzów stajała.
O mężna białogłowo, Judyt wojująca.
Od niewoli okrutnej lud swój ratująca.
Rachel ożywiciela Egiptu nosiła.
Nam Zbawiciela świata Maryja powiła. Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja.
A zmaza pierworodna nigdy w tobie nie powstała.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu.
Jak była na początku i zawsze i ninie.
Niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków.
Witaj światło z Gabaon, coś zwycięstwo dało.
Z Ciebie słowo przedwieczne w ciało się przybrało.
Aby człowiek z padołu powstał wywyższony.
Niewiele pod aniołów jest on pomniejszony.
Słońca tego promień mi Maryja jaśnieje.
W poczęciu swym jak złota zorza światłem sieje.
Między cierniem lilia kruszy łeb smokowi.
Piękna jak w pełni księżyc świeci człowiekowi. Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca.
Jako mgła okryłam wszystką ziemię.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Niech nas Syn Twój, o Pani, do siebie nawróci,
a swoje zagniewa niech od nas odwróci.
Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy,
a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół.
Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu
i równemu Jemu Duchowi Świętemu.
Jak była na początku i zawsze i ninie.
Niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, Matko szlachetna, w panieńskiej czystości.
Gwiazdami uwieńczona, Pani łaskawości.
Niepokalana czystsza niźli aniołowie.
Po prawej stronie Króla stoisz w złotogłowie.
O rodzicielko łaski, nadziejo grzeszących.
O jasna gwiazdo morska, o porcie tonących.
Bramo rajska niemocnych, zdrowie w Twej obronie.
Boga oglądamy na górnym Syjonie. Jako olej wylany, o Maryjo, imię Twoje.
Słudzy Twoi zakochali się bardzo w Tobie,
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławny Pan,
Bogu chwała.
a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Z pokłonem Panno Święta ofiaruję Tobie,
Te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie,
prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła.
a przy śmierci nam słodką opiekunką była. Dać to różdżka, w której ani pierworodnej, ani uczynkowej winy skaza nie postała. W poczęciu swoim Panno niepokalanaś była.
Módl się za nami do Ojca, któregoś Syna porodziła.
Módlmy się. Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Panny godny Synowi swemu przybytek zgotował, Ciebie prosimy, abyś przez wstawiennictwo tej, którąś dla przewidzianej śmierci tegoż Syna od wszelkiej zmazy zachował, nam niepokalanymi przyjść do siebie dozwolił, przez tegoż Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Bożemu miłosierdziu i naszym modlitwom polecają się zmarli. Papieże Benedykt XVI, Franciszek, biskupi naszej diecezji Wojciech de Bożawola-Górski, Tomasz Kuliński, Augustyn Łosiński, Czesław Kaczmarek.